A ja teraz jadę przebudowywaną S1 w Dąbrowie. Jadę w kierunku Siewierza. I zwróćmy uwagę, że już przed węzłem Ząbkowice-Pogoria jesteśmy na lewej jezdni. Czyli można powiedzieć, że już na samym początku mamy nowość. Bo chyba ostatnim razem, gdy tu jechałem, to tego zjazdu na tamtą jezdnię całego ruchu jeszcze nie było. Kurde, sobota i korek. Myślałem, że przy sobocie to się tu czmychnie szybciutko. A się okazuje, że tutaj przy sobocie się szybko nie czmychnie. Mapy tu cały odcinek w zasadzie aż do Konstytucji pokazują na czerwono, czyli do ronda pierwszego. No ale przypuszczalnie do tego pierwszego ronda tutaj chyba żadnych nowości, żadnych chyba nowości tutaj nie ma, jeżeli chodzi o przebudowę tej drogi. No ja już dojeżdżam do ulicy Konstytucji, do skrzyżowania przebudowywanej S1 z ulicą Konstytucji, czyli do tymczasowego ronda, miejsca, dokąd <clears throat> nawigacja pokazywała korek. Aczkolwiek tak zerkając sobie wzrokiem dalej, też jakoś tam nie widać, aby było jakoś luźniej na drodze.
Robota wre, jak widać, nawet przy sobocie. Prace na nowym wiadukcie. Ciężko wyczuć, jak tam daleko jest postęp, no ale wygląda na to, że wiadukt już jest w jakiś tam sposób połączony, skoro tam i maszyny już są i jakieś pojazdy budowy tam wjeżdżają, więc ten wiadukt na pewno tutaj już ma połączenie. Zwracam uwagę, że cały czas lewa jezdnia. Tutaj kolejny z wiaduktów, który chyba też ma już połączenie z resztą, tak przynajmniej się wydawało, patrząc tutaj na prawo na te ślady nowych dróg. No i wiadukt przy Krynicznej, no z prawej strony, czyli od strony tu miejsca połączenia na pewno nie ma, od strony czwartej Pogorii tam chyba połączenie, że tak to nazwę, z lądem, wydaje się, że jest. I za chwilę kolejne rondo, tym razem przy Ujejskiej. Będziemy jezdnię zmieniali na prawą. Generalnie zniknął zakaz skrętu w lewo tutaj przy stacji, aczkolwiek jest tam linia ciągła, więc w zasadzie i tak, żeby wjechać na stację, no trzeba by tutaj na rondzie zawracać. Natomiast co do samego tutaj ronda, nie tyle ronda, co wiaduktu, który będziemy zaraz za rondem mijać, to chyba z tydzień temu wrzucałem Wam filmik od mojego widza tutaj z przejazdu tą okolicą, wraz tam z opisem, który od widza dostałem. Ten wiadukt podobno już też ma połączenie z resztą drogi.
I powiem Wam, podobno też takie słyszałem informacje, że jeszcze w wakacje ma być ten wiadukt już czynny, więc jeżeli on by został oddany, to pewnie tutaj zniknie też rondo pod nim, to tymczasowe, tak więc jak widać, no, zmian może teraz jakichś wielkich nie ma, ale miejmy nadzieję, że w te wakacje troszkę zmian tutaj na dąbrowskim odcinku przebudowywanej jedynki będziemy mieli.